Okej, halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dokkana. Dzisiaj zrobimy sobie Ultimate Red Zone Dismal Future Edition Stage drugi kontra Cell pierwsza forma. I ja już podchodziłem do tego stage'a. Miałem w planach, żeby zrobić nuka na nim. Nie udało się zrobić nuka. On po prostu jest odrobinę za silny. Co trzeba więc zrobić? Trzeba po prostu to zagrać jak normalnie, najnormalniej jak się da, czyli po prostu modlić się, że nie dostaniemy na japę i tyle. Oczywiście pewnie się da to zrobić tak na nuka z pewnymi postaciami, ale... No jak widzicie, no, mimo że to jest tylko jedna faza, jeden stage, to troszeczkę dostajemy z itemkiem. A także mało mu zadajemy. Czy rotacje tutaj będą miały jakieś znaczenie? Chyba nie. Pewnie będę trzymał tego Goku z Kid Goku i Piccolo z... no, Piccolo po prostu. Tylko który z którym pytanie? <laughs> Ten akurat jest bardzo spoko, ponieważ może uderzyć tam z 3-4 razy w takiej walce, więc troszeczkę tego ataku będziemy mieli. No akurat tutaj uderzył tylko 2 razy. Piccolo dopiero jest w 7. slocie. Musimy zrobić coś takiego. Podleczymy się tymi STR orbami i Yajirobe weźmie sobie tego ostatniego orba. Okej, i tutaj mamy kolejny super atak. I teraz go znulifikujemy. Ten Goku jest tutaj bardzo świetny na tą walkę przez tę nulifikację, ale no jak było widać przy pierwszej turze, on tego nie zrobił niestety.
Trochę się wyhealowaliśmy, użyjemy sobie Active Skilla Kid Goku. I weźmiemy, zrobimy to w taki sposób. Użyjemy sobie drugiego itemka i teraz tak, czy mamy? Mamy tutaj 12 ki, więc możemy resztę dać Piccolo po prostu i tyle. Ok, podwójny super atak. Teraz ten Goku powinien zadać troszeczkę damage'a i Piccolo powinien wytankować wszystko. Ewentualnie jak tutaj będzie super atak, to możliwe, że będziemy mieli też nulifikację, więc świetnie. Okej. No i mamy nulifikację. Bardzo świetnie. Piccolo nie nastakowany niestety jeszcze. I chyba nie wiem, czy będzie nastakowany, ponieważ w następnej turze możemy to skończyć. Zostają mu i tak dwa paski i będzie mi bardzo ciekawą rotację. O właśnie, jeszcze Giant Form. Oj, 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 to nam troszeczkę komplikuje, ponieważ będziemy zadawać mu pewnie mało, on się będzie leczył za 3 miliony. Zobaczmy. Ma healka, ta? Ma healka. No niestety, to jest minus tego, że... Zobaczmy, 3 miliony, prawie 4. Ile Piccolo uderzy? Type advantage. Półtora. No nie wiem, czy to jest dobry trade. Chociaż skrytem 2 miliony, to już troszeczkę nam się zwróciło. Ale on troszkę będzie się leczył w ciul, no nie, to jest nie fair. No chyba, że będzie mi tak, nie wiem, jeszcze jedną rotację. Jak to nie będzie healka, to się nam zwróci. Dobra. Zwrócił nam się ten Giant Form. I zrobimy to tak. Ustawimy Piccolo obok Piccolo i użyjemy Active Skilla. Chyba powinniśmy mieć Active Skilla. I najlepiej jakby healek był tutaj w pierwszym slocie, to bym mu jeszcze znullifikował healka. Ale zobaczymy.
A, jeszcze trzecia tura, okej. No nic, wezmę ją. Jeszcze nie ma healka żadnego, to świetnie. Tym lepiej dla mnie. Miał to być bardzo szybki stage, się okazuje, że no, troszeczkę zajmie. Gdyby był ten Piccolo nastakowany bardziej, to możliwe, żebym go <laughs> pokonał już, ale nie wiem. Okej, mamy więc Active Skill. Standby'a nie mamy, ale nie wiem, czy byśmy go mieli. No, trochę zdaliśmy tego damage'a. I teraz pytanie, jak z linkami stoimy. Tutaj są 3, tutaj mamy 1. I to tutaj nawet też jest Fierce Battle, ok. Więc Piccolo powinien to skończyć bez problemu. 9 milionów. I no, jeden super atak. Więc tak. Nie był to <laughs> zbytnio trudny stage, ale naprawdę jak ktoś będzie to robił po raz pierwszy, to pewnie się zdziwi, jeżeli będzie to próbował zrobić bez itemków. Oczywiście pewnie się da, ale no tak. Jest ciekawie. Więc tak, to by było na tyle ode mnie. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.